Kilka zagadnień, bo to jest i kwestia analizy grup docelowych, jak również to, co przed chwilą było, czyli kwestia aplikacji, e, możliwości, jakie, jakie one dają, sposobu zarządzania nimi. No te rzeczy, te rzeczy mnie, mnie interesowały.
Dla jakich celów głównie używacie w tej chwili Facebooka w firmie lub w działalności?
E, to jest e, zdecydowanie budowa marki, e, działanie P R-owskie, czysto P R-owskie, także nie ma to nic wspólnego ze sprzedażą.
E, Raczej prowadzenie fanpage'y ewentualnie, ale to jest dla mnie taki dodatek do własnego rozwoju i do P R-u też, do, do prowadzenia kampanii samemu, zdobywając umiejętności, a nie zatrudniając do tego jakichś innych ludzi.
Szkolenie jest na wysokim poziomie, tak jak było to zreklamowane, tak to wygląda w rzeczywistości, także no nie ma lania wody, rzeczywiście materiały, które mamy dostać, dostaliśmy. Jest gość z zagranicy, który wiedzę ma dość, dość, dość dużą i no sam widzisz, że, że mówi takie rzeczy, których się no nie dowiemy, nie, nie przeczytamy nawet na forach zagranicznych, ani na portalach branżowych. Tak więc no jestem zadowolony, mogę z wami porozmawiać, jakieś case'y zawsze rozwiążemy, także jest to, uważam, taki model dla osób, które już wiedzą, o co chodzi w branży, bardzo taki przyjemny i, i warty swojej ceny.
How to scale outreach to actual people as opposed to websites, how to scale outreach and look at author rank as one of the primary drivers as opposed to page rank. That's kind of what's changed most over the last couple of years for me. So, so that's one of the things that I'm gonna be focusing on a lot. And of course, for the people that are here, I'm sure there's gonna be a few, a few tips and tricks that they can use as well for, um, for ways of reclaiming links that, um, they haven't got because people might have stolen content off their website and things like that. So I think there's maybe fifteen or twenty actionable tips in the deck that I've got prepared, and also a lot of stuff as to the way that we need to be really doing things moving forward as well.
Szkolenia z zakresu marketingu internetowego prowadzimy już ponad cztery lata. Jak obserwuję te zmiany, to jestem sam bardzo zaskoczony. Kiedyś mieliśmy szkolenia AdWords, szkolenia S E O i w zasadzie można było powiedzieć, że była jedna grupa osób, które szły na AdWords, jedna grupa osób, które szły na e, szkolenia S E O. W tej chwili w zasadzie te szkolenia zaczynają się bardzo e, uzupełniać i chociażby takie szkolenia jak inbound marketing zawiera w sobie wiele różnych elementów, które jakby są na pograniczu różnych zagadnień, S E O, YouTube, wideo, tak do tego dołączymy AdWords, do tego dołączymy email marketing, optymalizację pod kątem AdSense i widzimy, że w każdym z tych szkoleń jakiś zakres zachodzi na siebie. Więc z jednej strony mówimy o specjalizacji w zakresie marketingu internetowego, ale z drugiej strony potrzeba również no, takiego spojrzenia całościowego na zagadnienia związane z e-marketingiem.
Czyli jak na ten moment szkolenie?
Bardzo, bardzo fajnie, bardzo mi się podoba.
Bardzo. Okej, super, dzięki wielkie.